Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Tym razem mam rzeczy po cztery złote, tradycyjnie trochę dla mojej mamy, trochę dla mnie. Najpierw pokażę Wam rzecz dla mnie, którą sobie kupiłam troszkę za dużą. Muszę jakoś wykombinować, jak to zwężyć, bo to jest, to jest taki gorset, bluzka a la gorset, satynowa. Jest usztywniana z przodu takimi tylko fiszbinami plastikowymi, także to nie jest jakoś tak mocno sztywne, no ale jest usztywniane. No jest tutaj zapinana zameczek. Niestety jest na mnie trochę przyszeroka, ale myślę, że spokojnie będzie można ten zamek jakoś przeszyć, tak żeby po prostu kawałeczek, czy nawet tutaj tak podszyć, nawet nie ruszać tego zamka. Myślę, że po prostu da się podłożyć z każdej strony i powinno być ok. Bo z przodu miseczki, one niby może są takie duże w ten sposób, ale tutaj nie ma za bardzo miejsca, żeby coś włożyć, więc spokojnie będą na mnie pasowały. No, troszeczkę sobie muszę przerobić, bo tak nie, nie mierzyłam, także no ale i tak mi się bardzo podoba i, i nie żałuję, pewnie jakbym przymierzyła, to i tak bym stwierdziła, że sobie przerobię, bo tak to mi wpadła w oko ta bluzeczka, więc jestem z niej tak zadowolona. A taka drobna przeróbka to spokojnie sama sobie poradzę, a ja zawsze, raczej, zawsze raczej, z reguły biorę rzeczy właśnie takie, które ja sama jestem w stanie przerobić, bo po prostu uważam, że jeżeli mam dużo rzeczy do przerobienia dla krawcowej, to mi się to średnio opłaca, a że często chodzę, więc jakbym tak brała wszystko, co coś tam by trzeba było zrobić i było na mnie dobre, to sporo bym tych rzeczy miała. Także biorę tylko takie, które sama sobie poradzę. Kolejna rzecz to taka bluzeczka z Primarka. Uważam, że jest prześliczna. Takie drobne kropeczki czarne, groszki. No śliczna. Z tyłu jest sama siateczka. Z przodu jest taki jeszcze materiał pod spodem, troszeczkę takiej podszewki. Naprawdę, jak ją zobaczyłam, to mega mi się spodobała. Nawet ją się opłacało w te pierwsze dni na wagę pewnie wziąć, bo ona jest naprawdę mega leciutka. To jest jakiś poliester. Ta poprzednia bluzeczkę Wam nie mówiłam, bo ona nie miała składu, nie miała żadnej marki, przy tej żadnej metki tam nie było. Tutaj nie mogę znaleźć, ale tak, poliester. No ale to jest taki materiał, że to raczej wiadomo, że to będzie poliester. Znaczy jak no strasznie mi się ta bluzeczka spodobała, już pewnie w tym roku nie założę, ale już na następne lato będzie akurat jak znalazł. Bardzo też mi się spodobała, jak tylko zobaczyłam, taka sukienka. Ona jest taka midi w sumie, bo nie jest jakaś e, krótka. Bardzo mi się spodobała, taki dekolt hiszpanka. To jest taki alla jeansowy materiał, znaczy w jeansowym kolorze, może tak powinnam powiedzieć, bo to nie jest jeans taki typowy, to jest taki delikatny, zwiewny bardziej materiał. No ma jeszcze tutaj paseczek. Kolor na, na żywo jest troszeczkę chyba jeszcze nawet jaśniejszy niż tutaj na podglądzie, jak patrzę na tą sukienkę. I to jest rozmiar S. W ogóle była jeszcze też taka dosyć ładna, ale bardzo podobna. Na, y, różniła się tylko tym, że nie była hiszpanką, no i na dole miała taki wąziutki pasek koronki, też właśnie z tego materiału, ale stwierdziłam, że już nie będę brała dwóch tak bardzo podobnych i nie wzięłam. Aczkolwiek ładna była, naprawdę. No i tak szukam metki ze składem, ale niestety widzę, że nie ma, także nie podam wam składu. Ale materiał jest bardzo przyjemny, taki przypomina w dotyku wiskozę, nie wiem, czy to jest wiskoza, czy jest taki, wiecie, wiskozopodobny, ale bardzo przyjemny, także fajna sukienka na lato będzie. Kolejna sukienka, mam kilka podobnych, ale lubię ten fason, także spokojnie, taki dopasowany z Dekoltem hiszpanką będę nosiła kolejną. Jest w granatowo-białe paski. Ta jest troszeczkę dłuższa niż te moje pozostałe. No, mam kilka, tak jak mówię, podobnych, ale jak coś się u mnie sprawdza, to wezmę sobie kolejną. To jest rozmiar trzydzieści osiem. To jest dosyć gruby materiał, powiem Wam, bo jest taki podwójny. Od środka też jest jeszcze jeden. Ale taki raczej nie wydaje się super ciepły, także nie powinno to przeszkadzać. dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan, tutaj ta mieszanka. I taką sukienkę możecie kojarzyć, bo mam, mam, miałam taką samą, tylko że czarną, ale zaczepiłam rękaw i się zniszczyła, a stwierdziłam, że przerabiać rękawa to mi się nie chce, bo na tamta też była właśnie z lumpka. No akurat mi się udało trafić taką samą granatową. No, czy ona ma ten sam fason, też na tej samej zasadzie rękawy, z takim tutaj zakończeniem. Bardzo ładne te rękawy są. Mi się przede wszystkim te rękawy podobają, bo sukienka jest na mnie troszkę za szeroka jednak, bo to jest rozmiar trzydzieści osiem. I taki typowo trzydzieści osiem, bo jak jest taki mniejszy, no to tam jeszcze na mnie może być, a to ma być dopasowana sukienka. Ale te rękawy tak mi się, słuchajcie, spodobały, że stwierdziłam, że będę kombinowała z paskami. W sumie aż tak bardzo za szeroka nie jest, a uwielbiam takie rękawy. Także wzięłam ją z tego względu, no i ta jest granatowa. Ja w sumie wolę czarny kolor niż granatowy, ale wydaje mi się, że granatowa jednak mi bardziej pasuje niż czarny, tak obiektywnie patrząc, więc może i dobrze, że mi się czarna popsuła i trafiłam granatową, <laughs> ale no taką samą miałam. Niestety mam teraz jedną, a nie dwie. I ta sukienka jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z wiskozy i w pięciu procentach z elastanu. I tak jeszcze raz patrzę, bo rękawy też by były z wiskozy. Okej, nie jest tylko właśnie, że dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza i pięć procent elastan. Tak kilka razy patrzę, no bo to, bo tu jest jeszcze to, to na pewno wiskoza może być, nie wiem, nie znam się, no. Na metce jest dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza, pięć procent elastan. Zawsze mi się dało, że to wtedy będzie mieszanka, a to by był jakiś poliester, ale jest tylko, tylko to wypisane, nie, nie jest jakoś wyszczególnione, także nie wiem. <laughs> Podaję Wam skład, jaki jest na metce. Też sobie wzięłam taką sukieneczkę z Primarka w rozmiarze trzydzieści sześć. To jest taki malinowy kolor, zawsze na podglądzie tak nie jestem pewna, czy to pokazuje tak jak w rzeczywistości, no ale to jest taki, taki typowo malinowy kolor, taka prosta, dopasowana sukienka. Fajna taka na co dzień, wiecie, zwyczajna. Patrzę materiał, podejrzewam, że Primark to nie będzie... Nie, jest bawełna. Myślałam, że jakiś poliester, szczerze mówiąc. dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan. Także całkiem niezły materiał jak na Primark. Taki troszkę krótszy rękawek. Wiecie, nie jest to jakaś wow ta sukienka, moim zdaniem, ale jest taka typowo na co dzień, to fajna sprawa, na pewno mi się przyda. Teraz już trochę rzeczy dla mojej mamy. Taki wzięłam top prosty na ramionczkach, troszkę dłuższy, beżowy, dosyć elastyczny to jest materiał, to jest czterdziestka.
I zaraz Wam powiem z czego on jest. To jest na pewno jakiś elastan, coś tu jest elastycznego, <laughs> czuję już. Ja jeżeli coś takiego potrzebuję, to jej zna-, udało mi się znaleźć. I to jest dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan. Taki wiecie, zwyklak. Też dla mojej mamy wzięłam dwie narzutki. Ostatnio sobie właśnie z nią rozmawiałam, że już koniec, nie bierzemy więcej narzutek. Właśnie przy jakiej pisałam, że wzięłam jej kolejne. Jakoś tak dużo jest w tych sklepach, do których ja chodzę, tych wszelakich narzutek i ja sama mam sporo. Moja mama też już ma sporo, więc stwierdziłyśmy, że na razie wystarczy z narzutkami, przystopujemy. Pierwsza to jest właśnie taka bordowa, całkiem fajna, z kieszonkami tutaj. Naprawdę ładna i nie ma żadnego rozmiaru. Znaczy metki nie ma z rozmiarem, rozmiar ma jakiś. dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza i pięć procent elastan. Także dzisiaj takie chyba wszystkie składy dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna albo wiskoza i pięć procent elastan, prawie we wszystkim, co kupiłam. Całkiem spoko, myślę, że ta narzutka jest. Kolejna to jest po prostu taka czarna, dłuższa. Powiem wam, że nawet bym ją sobie zostawiła. Ale już mam tyle tych narzutek, moja mama trochę mniej i tak już, tak jak mówię, no już nie bierzemy <laughs> więcej narzutek. Ale jakoś tak dużo jest, jak są takie, wiecie, ładne, to mm, trochę kusi. No ale na razie wystarczy. Taka czarna. Patrzę, jak Wam najlepiej ją pokazać, ale tylko zobaczcie na mnie. Jest taka lekko, o tu zobaczcie, jest lekko prześwitująca. Dosyć długa. Zobaczę skład, czy też tak jak, tak, tak samo jak te wszystkie, dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza i pięć procent elastan, także i ostatnia rzecz to jest dla mojej mamy taka bordowa kurtka. To jest rozmiar trzydzieści osiem na czterdzieści, no i ona nie jest aż tak błyszcząco winylowa, jak tutaj wygląda. To jest taki, no może nie matowy materiał, ale nie aż tak błyszczący. Po prostu mam ustawione lampy i tak wydaje się, że ona aż tak odbija światło, ale aż taka nie jest. Znaczy, mi by się podobała, powiem Wam szczerze, tak jak patrzę w podglądzie, jak ona by aż tak taka błyszcząca była, no ale moja mama na pewno by takiej nie chciała, także brałam to pod uwagę i no naprawdę aż tak nie błyszczy się. Tutaj nie ma jakiegoś wywijanego kołnierza, tylko tutaj jest tak dosyć pod szyję z taką lekką stójką. Ja powiem Wam szczerze, że wolę takie niż jakieś większe kołnierze, takie bardziej tej klapy, ale moja mama nawet w sumie nie wiem, więc nie pytałam nigdy jej, jakie woli, szczerze mówiąc, pod tym względem. Taka typowa, prosta ta kurteczka. No pokażę ją Wam na mnie, chociaż pewnie na mnie będzie trochę przyduża, no ale mniej więcej zobaczycie, jak ona się układa. Myślę, że cztery złote to naprawdę okazja. W ogóle dużo tych kurtek było takich właśnie, więc... Ale nie były bez metek, także nie wiem, czy to jakiś sklep, czy, czy, czy kilka osób potrzebowało na jakąś okazję, po prostu i tak samo się ubrało, nie wiem. No ale było kilka tych kurteczek jeszcze w ten ostatni dzień, kiedy były po cztery złote. No i to całe moje zakupy, tradycyjnie dajcie mi znać, co wam wpadło w oko, co niekoniecznie. Pochwalcie się też waszymi łupami, chętnie o nich poczytam. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam Was też na mój Instagram, link w opisie, no i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!